Dzień dobry, kochani, święta, święta i po świętach. Ja zaraz zrobię kawę, ale chciałam wam pokazać, co dzisiaj będę robić. Dzisiaj vlog ogrodniczy. Muszę posiać między innymi to, ale o tym za chwilę. A co trzeba w domu, czyli takie roślinki domowe, doniczkowe, jak to się mówi. Muszę nawieść, bo to wiecie, się od wiosny się już to stosuje. I powiem wam, czy to coś dało. No jak tam spędziliście święta? Ja wam może wstawię tutaj kilka ujęć. Byliśmy wczoraj z moim tatą i jego nową żoną na świątecznym obiadku. A w pierwszy dzień świąt w niedzielę byliśmy, ja i mój syn tylko w domu i sobie jedliśmy żurek i takie tam. A wy? Spędziliście te święta spokojnie w domu, u rodziny, wyjechaliście? Hello kochani, jesteśmy na świątecznym obiedzie z tatą i jego nową żoną. Już prawie rok są razem. Teraz zobaczycie, co jemy dzisiaj.
Beza jest połamana. Zobacz.
W środku. No.
W środku. Pokruszona.
W ogóle dzisiaj jest brzydko. Ale wczoraj widzieliście tą pogodę. Przynajmniej tu w centralnej Polsce była taka piękna pogoda. Ja mówię, słuchajcie, to taka przedmajówka, bo pogoda jak na majówkę naprawdę. Pora zmienić kocyk. Zmieniłam kocyk świeżo wyprany z tego świątecznego. I siedzę, piję kawę. Poranna kawa. Niestety zielonej nie mam, więc muszę sobie dopiero zamówić. Jakbyście się dziwili, czemu kocyk, to ja mam 5 kotów. No i wiecie, lepiej jest położyć coś na kanapę i to wyprać, niż prać całą kanapę. Tak ja myślę. A to z kolei Super, mam nowy płyn do prania. Jest na dół, żeby sobie położyć. I teraz będzie się prała druga tura kucyków. We Włoszech w ogóle jest takie coś, co się nazywa copri divano. Divano znacie, nie? Tyle, że u nas to jest dywan, a we Włoszech to jest kanapa. Jest pokrywka na kanapę. <laughs> Copri divano. I to bardzo tanie jest, można dostać w każdym sklepie takim, wiecie, z różnymi rzeczami. Nawet w małych miejscowościach. I to jest bardzo wygodne. Ja tak właśnie jak mieszkałam z Larym, moim najstarszym kotem we Włoszech, to od razu sobie kupiłam Copri Divano. Jest jeszcze Copri Materazzo, czyli materac, taka narzuta na materac. U nas nie ma takiej rzeczy, a jeżeli jest, to w Ikei są strasznie drogie te takie pokrowce do prania, ale to nie o to chodzi. To jest takie coś cienkie, ale jednak chroni przed sierścią i innymi wydarzeniami. <clears throat> 10 euro to kosztowało, pamiętam. Można kupić w różnych kolorach i wzorach, oczywiście zwykle wiejskich. No ale jak się ma starą kanapę, Włosi uwielbiają mieć meble przez dziesięciolecia, to jak masz starą kanapę, to sobie też możesz przykryć. Poza tym możesz zmienić wystrój, kupisz sobie nowe firanki, nowe copri divano i masz już normalnie inny wystrój, świąteczny albo wielkanocny. Nie wiem, co miesiąc możesz mieć inny te copri divano i wtedy masz super wszystko fajnie, także pomagało to zachować czystość większą niż no tu widzicie, no. To jest nie wszystko jest pokryte, no ale co zrobić. I miałam też takie coś właśnie na łóżko i wtedy Lary sobie mógł spać na łóżku, w sensie to, no u nas też są narzuty, no i tam też są narzuty, ale takie copri materaco to jest takie coś, które ma gumki i kot się tam, wiecie, pod spód mniej może dostać. Także wasze zdrowie. Jest 2 kwietnia, więc swoim zwyczajem idę siać pomidory. Zabieram was ze sobą. To jest pierwszy rok upraw. Tutaj macie już arbuzek mi wyrósł. Oczywiście obchód z kawą, papryka z ziarenka. Koleus kupiłam bardzo malutki w supermarkecie, to pięknie się rozrósł. Ma różne rodzaje liści. W tym roku sobie też posadziłam, posiałam.
A tutaj są pomidory. To jest pomidor ekologiczny, którego ukradłam, pamiętam, na śniadaniu. Mojej mamie wyjęłam ziarenka i posiałam z ziarenka. A to jest pomidorek koktajlowy, który dał mi mój syn i mówi: mama, zasiej z tych koktajlowych, i jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona. Chcę w tym roku wysiać podwójną ilość, <laughs> ponieważ w zeszłym roku była świetna sytuacja. Woziłam te pomidory na wieś i z powrotem, no bo nie wiedziałam, kiedy będę gdzie, żeby je podlewać. No, więc myślę sobie, że w tym roku nie będę tak robić, tylko posieję sobie więcej takich samych, powiedzmy, czy co tam chcę. I część zabiorę na działkę i tam już będą siedzieć permanentnie. A część tutaj w ogrodzie, widzieliście w ostatnim vlogu, zrobiłam im inne miejsce, teraz będzie wszystko w jednym rejonie. I tam będą sobie siedziały pomiędzy tulipanami, nasturcjami, aksamitkami i różnymi innymi kwiatkami, które pomagają w zapylaniu pomidorów oraz chronią przed różnymi niechcianymi rzeczami, chorobami i inwazją insektów. To są moje sadzonki w drugim roku, jak zaczęłam uprawiać pomidory, maskotki po lewej stronie, a tutaj są pomidory, które właśnie są w uprawie współrzędnej. I zobaczcie, jakie ładne już te sadzonki. One mają dosadzoną nasturcję, którą oczywiście, nie nasturcję, tylko nagietka z ziarenka. A tutaj ta druga kastra ma nasturcję, zaraz zobaczycie. I właśnie badałam, jak to się dzieje, czy to faktycznie pomaga. I tutaj jest też nasturcja. To jest tak zwana uprawa współrzędna. Uprawiacie i kwiatki, i warzywa. Papryki już zasiałam wcześniej, już wyszły, pokażę Wam. I pokażę Wam, jakie mam w tym roku rodzaje pomidorów. Ja pomidory uprawiam dopiero od 5 lat, albo już 5 lat mam ogród. <clears throat> Wszystko uprawiam w donicach, kastrach, slash kastrach. No i w tym roku kupiłam sobie fajne żółte pomidorki, to Wam pokażę. A Wy macie coś w ogródku, uprawiacie? Na balkonie też można pomidorki sobie wysiać i mieć swoje. Także jedziemy. Wituś.
Kochani, jestem w ogrodzie. Zabieram się za wysiew. Pomidorki będą w takim pojemniczku, to wystarczy. Akurat dzisiaj jest okropna pogoda, żeby to robić. Pokażę Wam, bo włożyłam do takiego pojemniczka. Właściwie takiego albumu na zdjęcia, zobaczcie. Żółto, pomarańczowe i czerwony. To są wszystko nowe odmiany, których wcześniej w ogrodzie nie miałam. Może z bliska Wam pokażę, bo to chyba jednak nic nie było widać. Tu są takie i takie. To są złoty ożarowski, jantar, figiel i Prince Borghese wysoki. I jak to teraz sieję? Tutaj specjalnej filozofii nie ma. Robicie otworek taki na pół centymetra. O, i wkładacie poszczególne odmiany. No bo właściwie można na wierzchu dać też i przysypać trochę ziemią. Najpierw może ten. Jak będziecie siać, to nie przesadzajcie, bo praktycznie wzrosty są stuprocentowe, więc potem nie będziecie mieli co robić z tymi sadzonkami. Nasionka, jak widzicie, są maluteńkie. No jak to nasionka od pomidora. Już tu są po dwa nasionka. Delikatnie zasypujemy. Ja mam ziemię mokrą, ale najlepiej jeszcze to tak z wierzchu spryskać. Teraz jantar. Jantar ma, jak widzicie, większe, więc to jest duży pomidorek będzie. No kochani, jest piąta. Wygrzebałam się z domu. Chciałam sobie kupić pysznego kotlecika i wuzetkę. Ale dzisiaj niestety wszystko zamknięte, albo krócej jest otwarte, ale więc kotleta nie kupiłam, ale kupiłam wuzetkę. Idę teraz kupić coś dla kotów. Miękkie saszetki. Pokłóciłam się wczoraj z synem. Właściwie to nie pokłóciliśmy się. On się obraził na coś i ja się obraziłam na coś innego. No i zabrałam kluczyk od samochodu, bo nie ma samochodu. Ale sobie rano myślę, nie, no to wiocha. I wyjąłem ten kluczyk, a on sobie wstał, wziął kluczyk i nie ma go. Także musiałam iść na zakupy na pieszo. Piszę do niego, gdzie jesteś? Chciałam napisać z moim samochodem, ale wiecie, nie chcę być jak moja matka. Więc mówię, gdzie jesteś? Kiedy przyjdziesz, kiedy samochód przyjedzie, ale nie odpisał, więc no na szczęście to dla zdrowia spacer, to się przynajmniej kroki nabije.
Dobra. To załatwione. Jeszcze mam jednego schabika w domu. Takiego, wiecie, niegotowego. Chciałam na leniuszka dzisiaj. Zresztą Szwajcara. No to trochę tak trudniej zrobić, może nie, ale więcej składników trzeba, bo to wiecie, ser i szynka. Ale schabika sobie zrobię. Tylko myślę, wejdę może do Netto, kupię ziemniaczki. Będzie pire i schabik. Sałatka. To nie wiem jaka.